Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam zaszczyt serdecznie zaprosić wszystkich mieszkańców Marek, a szczególnie parafian, na niezwykłą uroczystość. W najbliższą niedzielę o godzinie 12 będzie uroczyste wprowadzenie relikwii świętego Izydora, patrona naszej parafii, myślę także, że całych Marek, który troszeczkę może ostatnio tak zaniknął w naszej mentalności. Już się przygotowujemy do tych uroczystości, a najbliższy piątek ksiądz misjonarz Świętej Rodziny pomoże nam w przygotowaniu przez swoje Słowo Boże, które wygłosi od piątku do niedzieli. Serdecznie zapraszamy w najbliższą niedzielę o godzinie 12 uroczyste wprowadzenie relikwii.
Drodzy parafianie, 15 maja będzie również druga uroczystość. Pierwsza, ta najważniejsza, wprowadzenie relikwii świętego Izydora Oracza do naszej świątyni. Tą drugą będzie Marsz dla Życia. Msza święta, która będzie o godzinie 12, skończy się pewnie gdzieś o godzinie 13:30 i właśnie wtedy sprzed kościoła wyrusza ten Marsz dla Życia. Pierwszy taki marsz organizowany w Markach. Marsz będzie przebiegał ulicami naszego miasteczka, a więc Aleją Piłsudskiego, potem skręcamy w prawo w ulicę księdza biskupa Władysława Bandurskiego, dalej w Okólną, Rejtana i przychodzimy do kościoła. Zakończenie marszu, tego pierwszego Marszu dla Życia, odbędzie się również na dziedzińcu naszej parafii i taka uroczystość, na którą zapraszamy wszystkich uczestników tego marszu, ale nie tylko, to piknik parafialny. Jak wiecie Państwo, mamy piknik parafialny Pożegnanie lata u świętego Izydora, a teraz w dniu 15 maja może się wpisze w kalendarz wydarzeń związanych z Markami, z naszą parafią, że będzie to <laughs> rozpoczęcie lata u świętego Izydora, właśnie 15 maja za tydzień.
Drodzy Państwo, zapraszamy na marsz 15 maja, jak zostało wspomniane, w imieniny Izydora. I trzeba przypomnieć, że tego dnia, na ten dzień jest specjalne przysłowie ludowe, które chyba wpisuje się idealnie w nasz marsz. Na Izydora, na świętego Izydora, na bociana pora. Zapraszamy Państwa z całymi rodzinami do wzięcia udziału w tym marszu o charakterze wychowawczym, powiedzmy. Powróćmy do klasycznego wychowania, do wychowania w wartościach prawdy, piękna i dobra. Zapraszamy serdecznie. Marsz zakończy się polonezem, więc do poloneza zapraszamy wszystkich, a później na grillowanie.
Dziękujemy bardzo.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Zapraszamy.